Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, jeśli razem z Chrystusem powstali z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadając po prawicy Boga. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Umarliście bowiem i wasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Gdy się ukaże Chrystus, nasze życie, wtedy i wy razem z Nim ukażecie się w chwale. Zadajcie więc śmierć temu, co jest przyziemne w waszych członkach. Rozpuśćcie nieczystości, lubieżności, złej żądzy, chciwości, bo ona jest bałwochwalstwem. Z powodu nich nadchodzi gniew Boży na synów buntu. I wy niegdyś tak postępowaliście, kiedyście w tym żyli. A teraz i wy odrzućcie to wszystko. Gniew, zapalczywość, złość, znieważanie, haniebną mowę od ust waszych. Nie okłamujcie się nawzajem, boście zwlekli z siebie dawnego człowieka z jego uczynkami, a przyoblekli nowego, który wciąż się odnawia ku głębszemu poznaniu Boga, według obrazu tego, który go stworzył. A tu już nie ma Greka, ani Żyda, obrzezania, ani nieobrzezania, barbarzyńcy, Scyty, niewolnika wolnego, lecz wszystkim we wszystkim jest Chrystus. Oto Słowo Boże.
Pan Bóg jest dobry dla wszystkich na ziemi.
Pan Bóg jest dobry dla wszystkich na ziemi.
Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi święci. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę.
Pan Bóg jest dobry dla wszystkich na ziemi.
Aby Synom ludzkim oznajmić Twoją potęgę i wspaniałość chwały Twojego królestwa. Królestwo Twoje królestwem wszystkich wieków, przez wszystkie pokolenia Twoje panowanie.
Pan Bóg jest dobry Wszystkich na ziemi.
Alleluja.
Alleluja, Alleluja, Alleluja.
Cieszcie się i radujcie, bo wielka jest wasza nagroda w niebie.
Alleluja, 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 Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie Jezus podniósł oczy na swoich uczniów i mówił: Błogosławioni jesteście wy, ubodzy, albowiem do was należy Królestwo Boże. Błogosławieni wy, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Błogosławieni wy, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Błogosławieni będziecie, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy was zelżą i z powodu Syna Człowieczego podadzą w pogardę wasze imię jak niecne. Cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili praojcom. Natomiast biada wam, bogaczom, bo odebraliście już pociechę waszą. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, albowiem głód cierpieć będziecie. Biada wam, którzy się teraz śmiejecie, albowiem smucić się i płakać będziecie. Biada wam, gdy wszyscy ludzie chwalić was będą. Tak samo bowiem przodkowie ich czynili fałszywym prorokom. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, przez swoją dzisiejszą wypowiedź jak gdyby przewracasz nasze wyobrażenia o szczęściu, jakbyś nam kazał, byśmy byli ubogimi, głodowali, płakali, byli znienawidzeni, ale przecież Ty sam karmiłeś, Ty sam czyniłeś cuda, żeby ludzie nie płakali. A tutaj mówisz, błogosławieni, którzy płaczecie.
Tak, jak to rozumieć? A no właśnie. To błogosławieni nie oznacza szczęśliwy w takim potocznym rozumieniu. Mówisz, Panie Jezu, będziecie nasyceni, śmiać się będziecie. A więc tu czas przyszły jest najważniejszy i dlatego przyszłego czasu mamy przyjąć to, co jest trudne. To wcale nie oznacza, że Ty pragniesz, byśmy byli głodni, byśmy płakali. Ale Ty wiesz, że jeśli chcemy zadać śmierć temu, co jest przyziemne, a o czym mówi święty Paweł Apostoł, a więc rozpuście nieczystości, lubieżności, złej żądzy, chciwości, to temu niejednokrotnie będzie towarzyszył smutek, po ludzku sądząc, ból, ból. Tak, jeśli chcemy być tutaj na ziemi święci, to będziemy napotykać na opory. Będą do nas zbliżać się ludzie nieuczciwi, żeby nas nabierać, wykorzystywać. Tak, będzie aż może nam chciało się płakać. I to jest właśnie ten płacz, który będzie nagrodzony. I to są właśnie te błogosławieństwa, o których Ty mówisz. Natomiast ze smutkiem trzeba myśleć o tych, którym się wydaje, że są już po ludzku zaspokojeni, śmieją się, mają dużo, dużo jedzenia, wyrzucają. Tak, Panie Jezu, to im się wydaje, że są szczęśliwi, ale Ty wiesz, że to szczęście jest bardzo krótkie, bardzo krótkie. Im starsi jesteśmy, to tym bardziej zdajemy sobie z tego sprawę i coraz bardziej doceniamy te dobra duchowe, oddalając się od tych materialnych oczywiście. Tak, Panie Jezu, nie znaczy, że nie mamy ich posiadać, ale byśmy tymi dobrami materialnymi służyli innymi, dzielili się, mieli tyle, ile potrzeba. Tak, Panie Jezu, bo naprawdę szczęście, o tym przypomina, to nie jest to ziemskie, krótkotrwałe, ale to jest to niebieskie, które nam obiecujesz. I to chcemy posiąść. I też w tej intencjach się modlimy. Panie Jezu, modlimy się za wszystkich ludzi, aby zrozumieli, na czym polega prawdziwe szczęście. Na odkryciu Ciebie, Twojej miłości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o zbawienie wieczne za zmarłych ojca Alfreda Licheckiego w rocznicę śmierci, mamę Annę Lichecką, męża Erwina Kalisz oraz zmarłych teściów. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, daj nam mądrość i wytrwałość, abyśmy umieli iść drogą błogosławieństw, która jest drogą do świętości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o światło Ducha Świętego dla kierujących Kościołem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich chorych, słabych i opuszczonych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za Kościół Święty, aby nie ustawał głosić światu dobrej nowiny o Bożym miłosierdziu.
Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.